Cześć, tu Bartosz Mazur. Witam Was na moim kanale, gdzie skupiamy się na tuningu samochodów i udzielaniu praktycznych porad dla kierowców. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód wyglądał i jeździł lepiej, to dobrze trafiłeś. Subskrybuj, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Silnik kłusuje, gdy cykle robocze SA wykonywane z przerwami, z pominięciem skoku roboczego w jednym cylindrze, a sam samochód w ruchu drga. Poniżej zastanowimy się, dlaczego silnik kłusuje. A ponieważ istnieje kilka rodzajów tłokowych silników spalinowych, rozważymy powody, dla których silnik zaczął kłusować, rozważymy w kilku sekcjach. Ustalenie, że silnik pracuje na biegu jałowym, można ustalić na podstawie mruczącego dźwięku wydechu, stojąc za samochodem przy rurze wydechowej. W celach diagnostycznych należy słuchać wydechu tylko wtedy, gdy silnik jest gorący, ponieważ dźwięki nierozgrzanego silnika mogą wprowadzać w błąd. Silnik wysokoprężny. Przyczyny pracy silnika wysokoprężnego na oleju napędowym: zmniejszona kompresja w jednym z cylindrów. W tym przypadku przeciąga się w ruchu tak nieistotnie, że czasami się zatrzymuje. Praktycznie nie ma to odzwierciedlenia podczas uruchamiania. Uszkodzony wtryskiwacz. Usterka wysokociśnieniowej pompy paliwa, HPF. Awaria świec zarowych. Podczas uruchamiania silnika w mroźny poranek, gdy kilka świec zarowych nie działa, również występują problemy pierwsze sekundy po uruchomieniu. Jeśli silnik tyka na zimno z dymiącym wydechem, ale po rozgrzaniu nie tyka, nie gaśnie i dobrze ciągnie, prawdopodobnie konieczna będzie wymiana kilku, ewentualnie tylko jeden, świec zarowych. W silnikach wysokoprężnych wyposażonych w zakładkę check warto wziąć pod uwagę, że nie każdą usterka zapala lampki ostrzegawcza check engine. Jednak w przypadku niestabilnej pracy silnika, palący się check sygnalizuje konieczność odczytania kodów błędów. Silnik benzynowy z wtryskiem bezpośrednim. Wtryskiwacz, z angielskiego injector, co oznacza wtrysk lub nadmuch. Jeśli kontrolka zaświęci się, gdy wtryskiwacz zadziała, diagnoza prawdopodobnie pokaże wykrycie braku zapłonu, a nie przyczyny, które go powodują. Więc nie rob sobie nadziei. Nie trzeba być dobrym diagnosta, żeby na podstawie dźwięku wydechu na gorącym określić, od czego jest check w tym przypadku. Nie pomoże w ustaleniu, czym jest spowodowane to, że wtryskiwacz pracuje z przeskokami. Lampka sygnalizacyjna, TZW. Check z dużym prawdopodobieństwem pomoże, jeśli jakiś czujnik jest uszkodzony. Powody, dla których wtryskiwacz kłusuje: uszkodzona świeca zapłonowa. Ponieważ świeca zapłonowa nie zapala mieszanki roboczej za każdym razem, jest mało prawdopodobne, aby była mokra lub czarna od sadzy. W takim przypadku należy poszukać śladu przebicia na izolatorze elektrody środkowej. Wygląda on jak pasek narysowany zwykłym ołówkiem wzdłuż izolatora. Pamiętaj, aby sprawdzić szczelinę między stykami świecy, ponieważ szczelina nieodpowiadająca normie może również powodować nieprawidłowe Działanie cylindra i powodować szarpanie silnika, złe szarpanie, a nawet zgaśnięcie, zarówno gdy jest gorący, jak i nierozgrzany. Uszkodzony wtryskiwacz. Odłaczając złacza od wtryskiwaczy podczas pracy silnika. W ten sposób można określić, który cylinder nie działa, ale może nie działać tylko z powodu wtryskiwacza. Zamień go z wtryskiwaczem innego cylindra. Jeśli cylinder, do którego go włożono, nie działa, oznacza to, że uległ on awarii. Przykład uszkodzonego przewodu wysokiego napięcia silnik gaznikowy. Gaznik, oczywiście, może być winowajcą drgania i gaśnięcia silnika na gorąco. Gaznik może przelewać paliwo. Oznacza to zbyt wysoki poziom paliwa w komorze pływakowej. Przyczyna tego może być nieprawidłowa regulacja poziomu paliwa. Utrata szczelności pływaka, przez co gaznik będzie się przelewał. Mechanizm może mieć uszkodzony zawór iglicowy. Zbyt ciasna sprężyna pompy paliwa. Gaznik przepełni się, ponieważ zawór iglicowy nie poradzi sobie ze zbyt wysokim ciśnieniem paliwa. Uszczelka między pompa benzynowa a przekładka termoizolacyjna jest zbyt cienka. Pompa będzie również wytwarzać zbyt wysokie ciśnienie, co spowoduje przepełnienie gaźnika. Przeciętny czek na usunięcie takiej usterki jest bardzo tani. Dlatego nie każdy warsztat się tym zajmie. Im niższy jest średni rachunek za naprawę, tym większe prawdopodobieństwo, że będziesz musiał poradzić sobie z tym sam. Gaznik nadmiernie wzbogaca mieszankę, a silnik szarpie i czasami gaśnie z powodu pękniętej membrany ekonomizera. Sam gaznik może nie być winowajcą szarpania i gaśnięcia silnika. Nie oznacza to jednak, że gaznik można wykluczyć z listy możliwych przyczyn. Najczęstsze przyczyny niestabilnej pracy silnika. Najczęstsze przyczyny niestabilnej pracy silnika: zmniejszona kompresja w jednym z cylindrów, poniżej 10 kg cm2. Pęknięcie membrany podciśnieniowego układu wspomagania hamulców. W celu postawienia diagnozy należy wyciągnąć końcówkę przewodu z gumowego adaptera w obudowie podciśnienia i zatkać je palcem. Jeśli zatrzymanie silnika ustanie, winowajcą został znaleziony. Jeśli nie, sprawdź łaz. Nie powinien być sztywny i nie powinien mieć pęknięć. W przeciwnym razie winowajcą może być wlot powietrza. Aby to sprawdzić, zdejmij łaz z kolektora dolotowego i zatkaj palcem otwór w złaczu. Jeśli silnik pracuje płynnie, wystarczy wymienić łaz. Jeśli powietrze jest zasysane do kolektora dolotowego, mieszanka paliwowo-powietrzna jest poważnie zubożona. Powoduje to nierówną pracę silnika. Dotyczy to w szczególności cylindrów najbardziej oddalonych od gaźnika, czwartego i trzeciego cylindra. Niewystarczająca moc iskry. Iskrę można ocenić wizualnie w następujący sposób. Wyjmij przewód wysokiego napięcia z cewki zapłonowej z gniazda w pokrywie cewki zapłonowej. Przymocować wyjęty koniec w odległości 5 mm od masy.
Obróć silnik za pomocą rozrusznika. Iskra przebijającą tę szczelinę powinna być niebieska i gruba. Cienka iskra o czerwonawym zabarwieniu zwykle nie jest wystarczająco mocna i może powodować nierówną pracę silnika. Przyczyna niewystarczającej mocy iskry może być zbyt dużą lub mała przerwa między stykami przerywacza lub wypalone styki, a także utleniony zacisk zasilania cewki, słaby kontakt jej korpusu z masa i wady jej rezystora. Zużycie łożyska przerywacza, w wyniku którego wyprzedzenie zapłonu w zależności od wyładowania za przepustnica będzie zmieniać się niepłynnie, a skoki oprócz wartości szczeliny między stykami przerywacza również będą się zmieniać podczas pracy silnika, co również nie sprzyja płynnej pracy. Uszkodzona świeca zapłonowa. Brak zapłonu jest zwykle spowodowany uszkodzeniem izolatora elektrody środkowej. Ślad tego uszkodzenia wygląda jak lekka kreska wzdłuż izolatora. Usterkę tę można usunąć jedynie poprzez wymianę świecy. A WordPress Commenter Hello World.